Książeczka, jak poszłam z nim, to
Okej, dzień dobry, tutaj znowu my.
Ja ostatnio jak ci mówiłam, Esmeralda. Esmeralda też pasowała Esmeralda.
Iga, chodź.
Burza krócej.
Ma, dobra jest.
Dobra, więc. Aha.
No, ale
No dobra, teraz jest.
Nie jest
Niedługo się widzimy, no bo. Teraz podjaśnię.
A,
Teraz.
A nie, to już nie ma.
Ale to jest do tej zabawki, wiesz?
O!
A, i uciekł.
O! Teraz stop.
Jaka Indianinka.
Ona ma moją figurę przecież.
Wiadomo, no to mówię, że jest dobra.
O, taki ci kupię, zobacz. Będziesz w nocy widoczna.
Co? Co masz?
Przestań.
No korek, tylko że jest świecący.
A da się o wiele niżej? Dobra.
O, jasne.
Dobra, jesteśmy i za chwilę przyjdziemy, no bo. Jej. Burza! Pokaż burzę! On był przedtem w filmiku naszego shortu. I naprawdę on jest fajny. Zobaczcie.
Taka
Burza, idziesz pod choinkę, to chodź. Bo nie będziesz tego jadła.
Zaraz.
A ja tutaj
Ja mam, albo Ireny.
Od Ireny masz wibrator?
Widzieliśmy tam, ale my go raz użyliśmy. Raz. Bo ja nie lubię.
Ty nie potrzebujesz.
Jak to wygląda? Ładnie wygląda. Patrzcie, jaki słodziak.
Chyba ty.
Jakiś
Aha, dobra. Dobra, mamy tam i.
Ja. Stoję tak sobie.
Antek, co ty robisz? Antek.
Pokazywała mi na samo biała.
Okej, dobra.
Takiego wielkiego?
No dobra, teraz jak wam pokażę.
Stojący! Że nie musi tak, tylko stoi on.
Dobra. O ja.
Dobrze, w domu masz kupić też maszynkę taką.
A jest, a To był taki,
Jagoda, przestaw się.
Było.
że się ruszał.
Tak.
No.
Jak maszyna. Jak tarka.
Aha.
Tak.
Yeah!
Było, było.
Tylko się dupę wypinasz.
Ale temu fajne są rzeczy.
Ała, jak?
Ja tak samo na AliExpress.
Burza?
Na Sheinie jakie są.
Daj mi to. No. Teraz ja puszczam.
Daj już spokój.
Mama, choinkę to mi.
Ty lubisz, ona zmusza się, no Jezu.
Nie.
Czy co się stało?
Uwaga, teraz ja puszczam.
Co się stało? Nie, najpierw
Włącz Zenka.
Nie.
Nagrywam na YouTube jest.
Damian, ty nagrywasz, co my gadamy?
No? Nie. Nie.
<laughs>
Dobra.
Usuń to dziecko!
Halo? Kamila?
Dobra, dobra. No dobra, już papa. Widzimy się na YouTube.
Daj tego krokieta.
Z kim ty gadasz?
Pa.
Damianek jest. Damian jest.
To nagrywam.
To chcesz ryba?